Niektórzy mówią ora et labora, czyli módl się i pracuj, a oni mówią...
Play and Pray.
Play and pray.
Zapraszamy serdecznie.
Zaczynamy Studio Raban Vibes.
Wszystko, czego chcę.
Play and Pray, ora et labora, o co w tym chodzi? Tutaj jest módl się i graj? <laughs>
Dokładnie tak.
Dokładnie tak, bo my znala- znaleźliśmy taki sposób na życie, że muzyka y, jest dla nas modlitwą i my modlimy się poprzez muzykę i dlatego tak nazywa się nasz zespół.
I chcemy to robić jak najlepiej. I modlić się, i, i grać, i śpiewać.
Grać.
Jesteś święty, nieskończony, potężny Pan.
Powiem wam, że ja od, od dzieciństwa marzyłam y, o tym, żeby być piosenkarką. I w bardzo klasyczny...
Mhm.
Y,
Ja chciałam grać na flecie poprzecznym.
I też ta, taki epizod był w naszym życiu.
<laughs> I obie grałyśmy na flecie poprzecznym.
Ale y, tak, żeby, żeby śpiewać tak naprawdę to była bardzo długa droga, ale od początku mojego życia, y, czy to było bardziej świadome, czy mniej świadome, miałam takie pragnienie. Potem dokładnie w kościele utwierdziłam się w takim przekonaniu, że rzeczywiście lubię to, co robię, y, ludzie mówią, że to jest fajne, więc, więc chcę to, chcę to robić dalej.
Więc to jest moje.
Tak.
Tylko ty, tylko ty możesz pomóc mi.
Mnie w ogóle to śpiewanie wprowadziło do kościoła. Tam poznając e, ludzi, e, gdzieś poczułam się potrzebna, ważna i, i tam czułam, że mogę w jakiś sposób zaistnieć jako ja.
Mhm.
No my robimy to, co kochamy, więc to nam się po prostu nie nudzi, więc e, to, to jest fakt, że ta muzyka wypełnia e, czasem dwadzieścia cztery godziny naszego życia, naprawdę.
Mhm. Wlewa y, właśnie w moje serce spokój, dobro y, i miłość, której my bardzo potrzebujemy.
Mhm.
Chwalcie Pana, bo jest dobry. Jego łaska na wieki trwa.
Wokalista powinien śpiewać takie rzeczy, które czuje. Więc my czujemy, czujemy właśnie ten klimat, czujemy Pana Boga i chcemy o tym właśnie śpiewać.
Mhm.
Mamy też taką teorię i staramy się wdrażać ją w praktykę, żeby ta muzyka w kościele miała y, jak najlepszą jakość. No i kto ma to inny robić, jak nie my, ludzie, którzy y, pół swojego życia albo większość jeszcze <laughs> swojego życia poświęcili na edukację muzyczną i też y, po prostu służyć ludziom. Muzyka jest dla ludzi. Nasz zawód jest y, skierowany właśnie do wykonawstwa y, dla drugiego człowieka.
A czym tak w ogóle dla was jest zespół Play and Pray na co dzień? Co wam daje?
My jesteśmy grupą przyjaciół.
Swego rodzaju wspólnotą dla nas.
Tak.
Między sobą się po prostu lubimy i, i wzajemnie szanujemy.
Tak, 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 tak.
E, może też dzięki temu tyle lat ten zespół w ogóle już trwa. E, miejmy nadzieję, będzie trwał jeszcze długo.
Mhm.
Czyli najlepsze projekty powstają na przyjaźniach.
Na dobrych relacjach na pewno.
Chyba tak.
To jest też takie miejsce pracy nad sobą tak naprawdę,
To ja. No.
Mhm.
więc no fajnie, fajnie mieć taki bar. <laughs>
Tak, to jest też taka miłość, która, y, która wiele wyjaśnia, nie? Kiedy tak po ludzku rzeczy są y, nie do wyjaśnienia.
Mhm.
Wszystkie pragnienia mego serca oddaję w Twoje święte ręce. Czekam z nadzieją, że je spełnisz. Z Twoją wolą zgadzam się.